Jak usunąć rysy z lakieru samochodowego produktami firmy 3M? Film instruktażowy.
Kreda do zaznaczenia powierzchni, która powinna zostać naprawiona. Woda, włókninka biała do oczyszczenia rysy, szmatka do przetarcia. Szlifowanie rozpoczynamy Trizact 1000. Wszystko robimy szlifowanie na mokro przy pomocy specjalnego uchwytu. Przyklejamy sobie na rzep i szlifujemy powierzchnię do momentu, aż znikną ślady po rysie i będzie jednolita powierzchnia zeszlifowana. Następnie Trizact 3000, też na mokro. Ostatni etap szlifowania to jest Trizact 8000. Pasta polerska po Trizactu 8000, 3M 51 815, niewielka ilość na mokrej, wilgotnej gąbce. I polerujemy lakier. Powinno się polerować pastą do momentu, jak zaczyna lekko podsychać, to wtedy delikatnie przetrzeć i zobaczyć efekt polerowania. No.
Bardzo dziękujemy za uwagę. Produkty można zakupić poprzez linki w opisie filmu.